Witam Was bardzo serdecznie. W środę zaczynamy ćwiczenia i przechodzimy do pozycji, od której zaczniemy. Kładziemy się na plecy, podpieramy się na łokcie. Pamiętamy, że podczas całego ćwiczenia broda mocno przyciągnięta do klatki piersiowej. Cały czas. Prostujemy nogę lewą, prawa noga prosta. Jedna zgięta, druga i prostą nogę podnosimy do góry raz i tuż nad ziemią opuszczamy. I dwa, i dół, i trzy, i dół, cztery, pięć, jeszcze trzy razy. Góra, góra, jeszcze raz, góra, dość. Tą samą nogę podnosimy do góry raz, odwodzimy do boku dwa, podnosimy do góry trzy i nad ziemią. I pracujemy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Góra, bok, góra i dość. Broda cały czas przyciągnięta. Uginamy nogę w kolanie i tak jakbyśmy chcieli odepchnąć coś ciężkiego. Hop i powrót. Dwa. Wydech. Cztery. Pięć. Jeszcze dwa. Raz. Dwa. I do czterech. Odpychamy, podnosimy do góry prostą, opuszczamy i uginamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pchamy do góry, do dołu, uginamy. Pchamy do góry, do dołu, jeszcze raz. Pchamy do góry, do dołu, uginamy. Na chwilę proszę się położyć. Głęboki wdech, ramiona za głowę i wydech, ramiona przód. Wracamy na łokcie i druga noga. Prostą do góry i na dół. Raz. Wydech, jak noga idzie do góry. Pamiętamy, broda przy mostku. Cztery.
Pięć. Jeszcze trzy. Góra. Góra. Jeszcze raz. Góra. Połóż na chwilę nogę prostą. I do czterech. Do góry raz, do boku mocno dwa, do góry trzy i do dołu cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Jeszcze dwa razy. Góra, bok, góra. Jeszcze raz. Góra, bok, góra. Dość. Ugnij nogę i odpychaj coś ciężkiego. Raz i dwa. Taka szufladka. Cztery. Pięć. Jeszcze trzy. Sześć. Siedem. Osiem. I do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Szufladka, prosta, dół i ugięcie. I trzy. Góra, dół. Jeszcze dwa razy. Pchamy do góry, dół, uginamy. Ostatni. Pchamy do góry, dół, uginamy. Świetnie, kładziemy się na plecy, ramiona mocno za głowę, nogi ugięte w kolankach, stopy kolana tak samo szeroko. Wyciągamy mocno ramiona z barków, nie odrywając dłoni od ziemi. Trzymamy, oddychamy. I dość. Ramiona przód. I przenosimy proste ramiona za głowę i wracamy. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy. Mały rozkrok, stopy tak samo szeroko jak kolanka. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trzy razy. Raz, dwa, trzy. I na zmianę, kochani. Prawa, lewa. Raz, mocno. Tuż nad ziemią z przodu i z tyłu. Jeszcze cztery, trzy, dwa, Jeden. Świetnie. Dłonie nad klatką piersiową. Spleć. Wyciągnij do sufitu. I teraz tak, nie nad twarzą, nad klatką piersiową. Wyciągamy ramiona, dociskamy pępek. Wyciągamy ramiona, dociskamy pępek. Trzymamy. Oddychamy. Rozluźnij. Przenieś ramiona do tyłu tyle, ile potrafisz. Proste, splecione, jeśli możesz, połóż na ziemi dłonie. I znowu ramiona z barków, plecy do ziemi. Ramiona z barków, plecy do ziemi. Trzymamy. Oddychamy. I dość. Rozpleć dłonie, wyprostuj nogi. Podnieś do góry lewą rękę, prawą nogę. Raz i połóż. I prawa noga, lewa ręka. Dwa. I na zmianę pracujemy. Raz jedna, zawsze przeciwna ręka jak noga. Oddychamy. Nie podnosimy głowy. Jeszcze cztery. I dość. Ugnij nogi w kolanach. W małym rozkroku. Ramiona za głową. Podnoś biodra do góry raz i tuż nad ziemią. I dwa i tuż nad ziemią. Trzy i dół. Cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze dwa razy. Góra tuż nad ziemią i góra tuż nad ziemią. Trochę szerzej stopy na szerokość karimaty swojej. Podnosimy do góry, ściągamy kolanka raz i wracają kolana szeroko, pupa tuż nad ziemią. I dwa i dół. Trzy, dół. Cztery, dół. Pięć, jeszcze trzy razy. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dość. Zostań.
Podnieś nogi do góry, pośladki do góry, przepraszam. I krótkimi ruchami schodzą się kolanka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I opuść krąg po kręgu. Dłonie wracają na kark. Staramy się, żeby dłonie nie splatane były, tylko <clears throat> dłoń obok dłoni. I podnosimy raz lewe kolano, raz drugie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Luźno stopa, nogi pracują cały czas zgięte. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz tylko tułów. Raz, broda do sufitu, wydech na górze. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze cztery. Raz, dwa, jeszcze dwa, trzy, cztery. Kładziemy się. I to samo po skosie. Prawy bark do lewego kolana nad ziemią i lewy do prawego nad ziemią. I trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, oddychaj, dziesięć, połóż. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. I łączymy. Lewa noga tu, tuż nad ziemią, druga i tuż nad ziemią, trzy i wydech. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Połóż się na chwilkę. I to samo po przekątnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Połóż się. Głęboki wdech nosem i długi wydech ustami.
Na wprost pracujemy i nogi, i głowa, barki, łopatki, ale wszystko w tempie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dość, połóż. I to samo w tempie po przekątnej. Raz, dwa, trzy, zawsze stopy dotykają ziemi, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. Wyprostuj mocno ramionka za głowę. Stopy są w małym rozkroku, tak samo stopy jak kolana. I mocno biodra w górę maksymalnie trzymaj. Oddychaj. I powoli krąg po kręgu w dół. Ramiona wzdłuż ciała. Głęboki wdech nosem, ramiona za głowę. I wydech, ramiona przód. Jeszcze raz wdech. I wydech. Dłonie pod głową, jedna na drugiej, głowa na dłoniach. I jedziemy rowerek do przodu, ładne, duże koła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze dwa. I od razu w tył, spięty, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oddychaj. Osiem, dziewięć, dziesięć. Postaw. Ramiona wzdłuż ciała, głęboki wdech za głowę, ręce, a wydech ustami, wydech. Ramiona kładziemy w bok, nogi łączymy razem. Przenosimy nogi maksymalnie na prawo. Pilnujemy, żeby była stopa na stopie, łydka na łydce, kolano na kolanie, udo na udzie. Pilnujemy, żeby dwie łopatki leżały i przekręcamy głowę na lewo. Zostajemy. Jeżeli nam ucieka łopatka, to podnosimy kolana wyżej, ale zawsze nogi złączone. Mogą być tak, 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 ale łopatka musi leżeć. Rozciągamy mięśnie brzucha, które przed chwilą wzmacnialiśmy i rozciągamy okolicę lędźwiową kręgosłupa. Oddychamy, uspokajamy.
Zawsze mięsień wzmacniamy, potem go rozciągamy po to, żeby ładną sylwetkę ukształtować. I głowa na wprost, nogi na wprost. I powolutku przenosimy nogi na drugą stronę, pamiętając, żeby noga była na nodze. Oba barki leżą i głowa na prawo. Zawsze głowa jest na przeciwną stronę jak nogi. Spokojnie oddychamy. I głowa na wprost, nogi na wprost. Nogi do góry, stopy spleć, opuść. Kolana szeroko. Prawa ręka na prawym kolanie, lewa na lewym. I szerokimi kolanami uda przyciągnij do klatki piersiowej. Podnieś tylko głowę, przyciągnij brodę i patrz na własne stopy. Trzymaj, oddychaj i połóż. Dłonie zostają na nogach i kołyska mocno na boczki. Jeszcze, jeszcze. Teraz rozpleć stopy, chwyć pod kolanami, przyciągnij jeszcze mocniej uda do klatki piersiowej. Zatrzymaj i dość. Postaw. Głęboki wdech nosem, ramiona za głowę. I wydech, ramiona przód, nosem wydech. Chwyć nogę lewą, przyciągnij mocno udo do klatki piersiowej, mocno. Wyprostuj prawą, dociśnij, zatrzymaj, rozluźnij nogę na dole, obie stopy, oddychaj. Postaw i tą lewe udo połóż do boku, przytrzymaj i wróć. Wyprostuj lewą, podnieś prawą do góry, dłoń na dłoni. Staramy się nie splatać dłoni. Przyciągnij udo mocno do klatki, zatrzymaj. Rozluźnij stopy i nogę na dole. Oddychaj spokojnie.
Postaw nogę, ręce w bok, odwiedź prawe udo, tyle ile potrafisz, połóż. Nic na siłę, luźno nogi, luźno całe ciało. I postaw na wprost. Głęboki wdech, ramiona za głowę. I wydech, ramiona przód. Na boczek. Do siadu. Do zobaczenia do piątku. Pa, pa.